Moi drodzy, dzisiaj przedstawię wam pierwsze kroki na moim nowym koncie FIFA 22 Ultimate Team. Jeżeli ktoś nie oglądał poprzedniego odcinka, to ja tak tylko szybko streszczę, że dostałem permanentnego bana. Jeżeli komuś się nie chce do niego wracać, to mogę tylko powiedzieć w skrócie, że dostałem bana za to, że jestem dobrym człowiekiem. No i ban jest permanentny na rynek transferowy, a jako iż ja przez najbliższy czas mam zamiar robić daily, plus też nie ukrywam, mega się w tą FIFA wkręciłem. Wczoraj na przykład zagrałem 60 meczy tylko i wyłącznie wczoraj, więc ja jestem już odklejony od tej FIFA totalnie. No i stwierdziłem, że jako iż w planach jest daily, no to nie ma sensu po prostu grać na aktualnym koncie, bo tak naprawdę wypłukuje się z kontentu. Jakby rynek transferowy jest tak ważny w tej Fifie, że strata go powoduje to, że na przykład nie możecie robić SBC, a z SBC można fajne, fajne paczki dropić i z SBC można fajny kontencik robić. Także moi drodzy, nowy skład, tak jak mówiłem, na samym początku jeszcze w sumie przypomnę i mały reminder, że każda subskrypcja nowa do końca roku równa się 10 groszy na cele charytatywne. Także kurwa subskrybuj ten kanał, z góry dziękuję, a my, moi drodzy, przechodzimy do konta. Na samym początku, tak jak możecie zobaczyć, standardowo opening, troszeczkę pieniędzy zostało zainwestowane, nie będę ukrywał i nie będę mówił, że tak nie jest, aczkolwiek w tym przypadku na FIFA Pointsy, w przypadku tego konta poszedł, przynajmniej na odcinku poszło 8 stówek, także to i tak jest nic w przeciwieństwie do tego, co się wydarzyło ostatnio na tamtym koncie. No i pierwsza paczka, w niej Anglik, środkowy pomocnik ofensywny i jest to Henderson, PogChamp, tutaj następna paczka i tutaj wylatuje nam pierwszy walkout w tym klubie, czyli Sterling. Następną paczką, już sam nawet nie pamiętam, co to było, czy mogę to łaskawie skipnąć, dziękuję. Jest to napastnik, czyli pewnie Morata, to jest w ogóle najczęściej lecąca karta w tej Fifie, przysięgam, Morata leci cały czas. Dalej mamy jakąś kartę level up, ale ona z tego co pamiętam nie była zbytnio ciekawa i wręcz bym powiedział, że była słaba. Następnie mamy kolejne tutaj płomyczki, które dają nam lewego skrzydłowego, jakim jest Grealish. I otwieramy, moi drodzy, dalej. Następny level up, tym razem jest to Francuz. Ja już pamiętam, że wtedy się zesrałem, że to jest Mbappe. Niestety był to Dembele. Swoją drogą, ja jak coś nagrywam ten dźwięk troszeczkę wcześniej, znaczy troszeczkę później w postprodukcji, powiem wam, że Dembele jest naprawdę super kartą. Jakby on kosztuje chyba 16 tysięcy na aktualny moment i jest totalnym szefem. Tutaj jakiś inform, tutaj kolejna karta. To jakby coś, to pokazuję wam oczywiście tylko i wyłącznie najlepsze rzeczy z openingu, co nie? Ponieważ tych kart otwieranych było dużo więcej. Tutaj pierwszy kolejny walkout i tym razem jest to, widzowie, Alisson. Pamiętam, że wrzuciłem go od razu do składu, także fajnie, że się trafił. Następnie mamy Argentyńczyka, tym razem to nie Urugwaj, jest to Icardi. <laughs> Pamiętam, że myślałem, że to Messi w pewnym momencie, ale niestety jest jak jest. Tutaj oczywiście kolejne doładowania FIFA Pointsów, bo się skończyło. Jak coś otwierałem tylko i wyłącznie paczki promocyjne. A w tej paczce jest to kolejna Argentyna, kolejny napastnik, kolejny PSG, znowu Icardi, zajebisty jesteś Icardi. Dalej niż mi marzenia. Następnie mamy jakiegoś noba. Nie wiem, czemu nie wyciąłem tego openingu, ale jest tu Estupinan. <laughs> Niezłe tutaj niki. Następnie mamy Środkowego pomocnika, jakiegoś noba totalnego. Następnie mamy kolejnego Anglika, lewy obrońca i jest to, moi drodzy, Shaw, Luke Shaw. On jest takim byczkiem w ogóle strasznym w tym Fifie. Potem Brazylijczyk, napastnik z Manchesteru City. Jest to oczywiście Gabriel Jesus. To jest w ogóle bardzo tania i bardzo dobra karta, imo. Potem mamy jakiegoś nobasa z Copa Libertadores. Zbliżamy się do końca openingu i jeżeli mam ocenić na aktualny moment, dobrze zainwestowałem 800 zł, to powiedziałbym, no tak średnio. Ale może jeszcze oddam. Zobaczymy, widzowie. Mamy jeszcze dwie paczki. Trzy, przepraszam. Patrzcie, może będzie jakiś Mbappe. Kurde, ale Mbappe to w tym momencie było. Mbappe mógłbym sobie cały skład jakiś fajny złożyć. Ale w ogóle nie wiem, jaki skład chcę w ogóle złożyć, bo początkowo myślałem o Francji, ale Francja no właśnie ma dosyć drogich zawodników, co nie? Problem jest taki. Ojej, oj, coś, może jakiś Mendy po raz drugi? No niestety. I generalnie myślałem o Francji. Tak już patrzyłem, jakich piłkarzy mogę sobie kupić, to na pewno stać mi na Kimpembe. Jakiś Paul Pogba mógłby niby wejść na pomoc. Wiecie, zrobić miks po prostu francuskiej z angielskiej ligi, co nie? I coś takiego myślałem, bo dostałem Sterlinga, Sterling bardzo dobra karta, gram, jest moim rezerwowym, praktycznie, którego ciągle zmieniam w moim głównym składzie, powiedzmy aktualnie, więc to nie wypadałoby, błędem byłoby nie zagranie pod niego. Dobra, zróbmy sobie, zanim wejdziemy jeszcze do składu SBC. Z SBC nic nie wydropiło, ale moi drodzy, mamy paczkę powitalną FUT, czyli paczkę z ikoną i mamy wybór piłkarza 1 zł od 1, 3, 8, 3. Tu może być Mendy. Pojaw się Mendy. No niestety, jest jak jest. No i mamy ikonę na wypożyczeniu i będzie to u nas. Van der Sar chyba. Chociaż mamy jeszcze jednego. Weźmy Pujola, widzowie. Czemu nie? Fajne mafro. <laughs> No i możemy przejść, moi drodzy, do tworzenia w końcu składu. Pokcza. Dobra, zaczynamy, widzowie. Zacznijmy sobie od formacji. Gramy na pewno na Sterlinga, to już wiemy. Czy ja pewnie bym sobie dał czy jakieś 4-3-3. Dobra, formację tą sobie taką. No i co? Na lewo na pewno będzie Sterling, to już wiem na 100%, że tutaj będziemy grać pod tego, że tutaj będziemy grać pod tego pana. Tutaj będzie na pewno Cancelo, siema. No i na tym kończą się moje 100% piki, tak TBH w tym momencie. Dobra, patrzmy sobie, tu mamy ciekawego. Na napastniku mamy co? Mamy Dembele z francuskiej ligi i mamy jeszcze Ben Yeddera. Dobra, damy tu Dembele. Tak jak mogliście usłyszeć, niestety dźwięk nagrany w czasie rzeczywistym był jakoś dziwnie zgliczowany i ja dziwnie brzmiałem raz głośno, a raz kurwa cicho! I nie wiem, co się stało, dlatego będę do was mówił po prostu z postprodukcji. Anyway, skipnijmy moment robienia składu, bo ja tam siedziałem dosłownie pół godziny i klikałem, myślałem, co zrobić. I przejdźmy do momentu, kiedy kupiliśmy naszego pierwszego zawodnika na rynku transferowym. Ile kosztuje Hakimi, widzowie? To musimy zobaczyć, bo to jest karta, którą no ja bym tutaj widział, co nie? No bo jeżeli chcemy robić skład francuskiej ligi, no to wiadomo, że tutaj później wejdzie jakiś tam Neymar, jakiś tam ten, jakiś Mbappe i tak dalej. No jeżeli będę grał, jeżeli Zacznę wygrywać w końcu jakieś rzeczy i dropić jakieś fajne karty oczywiście, co nie? I w tym momencie chyba byłem pijany czy coś, bo do Beskitu nie pamiętam. Wydałem kolejne 400 na FIFA Pointsy i stwierdziłem, dobra, to robimy opening, na pewno coś odda. No i zobaczcie, że oddało Harry'ego Kane'a tutaj w walkoucie. Także no nie jest najgorzej, aczkolwiek no uważam, że to był totalny waste pieniędzy, już nie powinienem wydawać. No tak jak mówię, pewnie byłem <laughs> pijany albo coś, jak to nagrywałem. Nie no, nie byłem, ale po prostu tak jak mówiłem. No ja się daję manipulować, nie? Mnie bardzo łatwo zmanipulować na paczki. No i kolejna paczka, mój ulubiony oczywiście piłkarz, Alvaro Morata, kurwa, leci co trzecią skrzynkę praktycznie. Frajer jebany. No i mamy środkowy pomocnik kolejny, tutaj kolejne fajerwerki pojedyncze. Jest to oczywiście jakiś Słowak, mam nadzieję, że tym razem kraju nie pokręciłem. I Licić, dokładnie tak. No i mamy, widzowie, pierwszy kolejny walkout, znowu myślałem, że to jest Mbappe, ale niestety jest to, no bo niestety, Paul Pogba, moi drodzy, bardzo dobra karta. Dobra, widzowie, kup teraz, no i let's go! Dokładnie tak, widzowie, mamy cały skład, samych Francuzów i Sterlinga tutaj. Dobra, w końcu skończyłem, widzowie, zarąbiście, możemy zagrać mecz, nawet nazwy nie zmieniam, nie chce mi się. Dzisiejsze mecze będzie komentował dla was Nexe z postprodukcji, ponieważ ten z In Real Time, jak to nagrywałem, miał zjebany głos i moi drodzy, pierwsza bramka, pierwsza akcja, Romelu Lukaku strzela mi gola, Mendoza FC, no niestety był lepszy. Następnie Gomez wychodzi, przegrywam już 2-0, już nie pamiętam w ogóle tych meczy, pamiętam, że to była wtedy czwarta albo piąta w nocy, już byłem tak zmęczony, że po prostu zagrałem, żeby zagrać, bo robiłem skład 2 godziny, chciałem zagrać, no ale chyba przegrałem tamten mecz, widzowie, z tego co widzę, bo zaczyna się kolejny. Tym razem Pogba, tutaj podanie, a jednak strzał, no i bramka, moi drodzy, Paul Pogba, najlepszy polski Francuz, dokładnie tak. Tutaj kolejne podanie, środek karny, nie wiem, kto to jest, bo nie widzę, Sterling strzela i dobitka od Paula Pogby, widzowie, Paul Pogba, to jest prawdziwy, kurwa, piłkarz. Tak się powinno grać tą grę, strzelać bramki tylko dla mnie. No i moi drodzy, mamy wolnego. Nie umiem wolnych w ogóle strzelać w tej grze, totalnie, nie pamiętam, jak się strzelało. No i leci strzał, oczywiście standardowo niecelny, bo jestem jebanym nobem. Moi drodzy, wybiegamy dalej, Dembele przy piłce, leci dalej. Nie wiem, tutaj jakiś dribbling jest robiony, czy będzie podać, strzela, podanie i strzał, moi drodzy, Foden, trzecia bramka. Ja go zrobiłem jak psa największego, totalnie, no i ale niestety biegnie tutaj z kontrą. Czy uda mi się, widzowie, go pokonać? Chyba nie! No i oczywiście Alisson puszcza taką wielką, potężną szmatę. W ogóle bramkarze w tej grze, widzowie, są dwa typy bramkarzy w tej grze. Bramkarz numer jeden to taki, który albo broni wszystko i nawet niemożliwy strzał obroni. I to jest w jednym meczu i w drugim meczu trafia się bramkarz, który puszcza największe, największe szmaty, nie? I to jest bez kitu granie bramkarzami. Moi drodzy, ktoś tutaj Paula Pogbę wyjebał. Mam nadzieję, że czerwona kartka za to będzie, ale chyba nie. Ale mamy rzut karny, więc jest to totalnie bez znaczenia, moi drodzy. Uwaga, w prawy dolny słupek, no oczywiście pewny strzał Paul Pogba ponownie wykończa. Jest on zdecydowanym MVP tego meczu. W ogóle ja go na napad dałem w tamtym momencie, pamiętam. Teraz gra już u mnie na środkowym pomocniku. Dalej go mam w składzie, bo jesteśmy w ogóle, ja to w ogóle dogrywam w tym momencie, jak jestem jakoś tydzień albo półtorej po nagraniu tego, <laughs> ale to nieważne, nie gadajmy o tym. Zobaczycie w trakcie daily, co udało mi się tam wyskrobać. No i moi drodzy, Alisson znowu puścił giga szmatę. Kto by się spodziewał, ale nie wpływa to jakkolwiek na wynik spotkania. LPK 3 z teamem Nice US wygrywa z jakimś snobem z plakietką FC Barcelony 5-2. Tutaj ponownie look na skład. Szczerze, jak tak patrzę na ten skład i na ten, co mam aktualnie, nie będę spoilerował oczywiście, bo to będzie w następnych odcinkach, no stwierdzam, że duży progres się zadział. Nie chcę spoilerować, zobaczycie, aczkolwiek fajne rzeczy naprawdę czekają was podczas tego daily, bo to, co tam zostało zrobione, a nie będę spoilerował. Moi drodzy, Marc Asensio wybiega, co to kurwa było? Ja nawet nie chcę słyszeć sam siebie w tamtym momencie, nie? Po takiej szmacie wpuszczonej. No ale nic, znowu wybiega Korea, trzeci gol. Ja już w tym momencie widzę, że ja musiałem być jakimś turbo ubernobem, jak grałem te mecze, bo w tym momencie no nie dałbym sobie strzelić żadnego z takich szmat, nie? Jakby serio, progres został tak poczyniony. Ja, ale mnie zruchał, Boże święty, boli mnie jak na to patrzę, widzowie, boli mnie to. A to miał, no serio, te nagrywki były z tydzień temu, ja przez tydzień, Jezu, co ja robię, jak ja podałem, strzelaj, strzelaj, Jezu, ale... Dobra, jakimś cudem to wyszło. Dembele, widzowie, Dembele, to jest prawdziwy zawodnik. 1-4, by the way. I co, kolejna szmata? Jezu, Alisson, widzowie. No powiem tak, w tym meczu zostałem zmierzony jak totalna szmata. Ciekawostka, aktualnie, to mogę wam zaspoilerować. Te mecze były grane w 10. lidze w Division Rivals. Aktualnie jestem chyba w czwartej. I powiem wam szczerze, że legitnie mecze w 10 i 7 wydawały się naprawdę trudniejsze niż w czwartej lidze, bo w czwartej lidze mecz wygląda tak, że albo do 30 minuty ty przegrywasz 3-0 i się poddajesz, albo przeciwnik przegrywa 3-0 i się poddaje. Nie ma innych meczów w trzeciej lidze, tam w czwartej lidze zauważyłem, naprawdę. No i moi drodzy, kolejna potyczka, tym razem z gościem, co ma jakiegoś tam Sona i Haalandra na wypożyczeniu, więc wiadomo, że jest taki totalny nobas. Biegnie tym Sonem, przedziera się tutaj przez pole karne, podanie tutaj do Abrahama. Abraham oczywiście zjebał podanie do Fodena, no i moi drodzy, kontratak z naszej strony, Paul Pogba wybiega. Nie wiem, jakim trzeba być debilem, żeby dać Pogbę na napad, który ma 70 chyba tempa. Moi drodzy, czy Dembele strzeli? Dembele w takich sytuacjach się nie myli. Dembele to jest akurat moim zdaniem naprawdę bardzo solidna karta. Jakby nie sprzedaję go, mimo że aktualnie mogę wam spoilerować, ale będę spoilerował dzisiaj, że już go w składzie nie gram, tak mogę wam powiedzieć, że dalej go trzymam na napadzie, bo jest on tani i jest on naprawdę, naprawdę solidną kartą. Jakby robi różnicę. No i moi drodzy, Sterling podchodzi do strzału, no i oczywiście wjebał mu jak szmatę. Widzowie, Sterling to jest szef, 3-0 przy piłce, biegnie Son, czy będzie tu bramka? No jeżeli gościu tutaj nie strzeli, to będzie totalnym nobem. No oczywiście strzelił, bo miał tyle możliwości do wyboru, że tak naprawdę, nie wiem, musiałby chyba oddać piłkę, żeby nie strzelić. Moi drodzy, Sterling przy piłce, no i strzał. Ja w tamtym momencie, wydaje mi się, zdecydowałem się na podanie na aktualny moment, ale strzał i tak okazał się Solidny, więc jest dobrze. No i moi drodzy, kolejny strzał. Alisson oczywiście wali konia. Nie wiem, czy Alisson cokolwiek obronił ciekawego w tym meczu. Z tego co wiem, to nie, ale wiem, że mecz się zakończył, a wraz z zakończeniem tego meczu zakończył się, moi drodzy, też ten film. Bardzo was przepraszam, że było nagrywane w takiej formie, że audio i obraz nagrywam osobno, no ale tak jak mówię, nie było to spowodowane, znaczy pewnie było to spowodowane moją winą, no ale nie chciałem tracić materiału tylko i wyłącznie dlatego, bo dźwięk się zepsuł. Dlatego nagrywałem w taki, a nie inny sposób. Dobra, moi drodzy, bo odpalę mi się Eminem, już napierdalam, jakbym był jakiś pogrzany czy coś. Także subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej. No i widzimy się już jutro, ponieważ trwa aktualnie Daily FIFA. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!